Huxley, Nowy wspaniały świat. Lekcja rekomendacja. Podczas tej lekcji zachęcę Was do przeczytania niezwykłej powieści autorstwa brytyjskiego pisarza Aldousa Huxleya. Poznacie najważniejsze informacje dotyczące powieści Nowy wspaniały świat. Dowiecie się również, co to jest rekomendacja i czym rekomendacja różni się od recenzji. Czy wiecie, jak będzie wyglądał świat przyszłości? Huxley miał na to swoją koncepcję. Przenieśliśmy się w rok 2541, a w zasadzie w 632 rok po Fordzie. W świat przyszłości, w którym rządzą hasła wspólności, identyczności i stabilności. Żyjemy w Republice Świata, w której nie ma miejsca na indywidualizm. Wszystko regulowane jest odgórnie, nawet rozrodczość. Ludzie nie rodzą się naturalnie, ale są wytwarzani w butlach na taśmach produkcyjnych. Dojrzewają i wychowują się w specjalnych ośrodkach rozrodu i warunkowania. W nowym świecie nie ma równości, króluje system kastowy. W trakcie produkcji w ośrodkach płody ludzkie są programowane i fizycznie kształtowane do pełnienia w przyszłości określonych funkcji i zawodów. Wszelkie warunkowanie zmierza do jednej rzeczy, do sprawienia, by ludzie polubili swe nieuniknione przeznaczenie społeczne. Na czele drabiny społecznej znajdują się inteligentne, wysokie i piękne alfy, mające piastować funkcje naukowe i kierownicze. Na samym dole karłowate, celowo ograniczone umysłowo delty i epsilony, przeznaczone do prac fizycznych w trudnych i poniżających warunkach. Jak widzicie, ludzie od momentu urodzenia są przeznaczani do wykonywania wyznaczonych im zadań. Nie mają świadomości tego, że mogliby robić coś innego, nie znają innych alternatyw, ale mimo tego są szczęśliwi. Lekiem na ewentualne rozterki jest soma, narkotyk wywołujący wizję i uczucie zaspokojenia. W Republice Świata każdy człowiek ma poczucie zadowolenia i spełnienia. Nie dlatego jednak, że jest spełniony, bo osiągnął coś wartościowego, ale dlatego, że w taki sposób został zaprogramowany i uwarunkowany społecznie. Czy jednak ten świat faktycznie jest światem idealnym? Powieść prezentuje losy kilku bohaterów, którzy zaczynają wątpić w idealność i doskonałość świata, w którym przyszło im żyć. Ich historie są pretekstem do zmuszenia czytelnika do zastanowienia się nad ważnymi zagadnieniami egzystencjonalnymi. Co nam daje szczęście? Co to jest szczęście? Czy człowiek potrzebuje cierpienia? W końcu, czy Bóg jest potrzebny?
Co ciekawe, książka Huxleya nie jest książką współczesną. Powstała w 1932 roku, ale teraz dopiero nabiera nowego wymiaru. Z dzisiejszej perspektywy futurystyczna powieść brytyjskiego pisarza wydaje się spełniającym się proroctwem. Czy na pewno wspaniały świat, w którym seks, klonowanie ludzi, prymitywne rozrywki są stałym elementem życia, jest światem fantastycznym? Przekonajcie się sami. Warto. Wcześniejszy tekst dotyczący książki Nowy wspaniały świat stanowił rekomendację utworu brytyjskiego pisarza. Co to oznacza? Co to jest rekomendacja? Rekomendacja literacka czy artystyczna to wydanie opinii o fakcie artystycznym, na przykład nowej książce, filmie, spektaklu teatralnym czy wystawie. Rekomendacji nie należy jednak mylić z recenzją. Sam czasownik rekomendować oznacza dawać pozytywne świadectwo, dawać ocenę, polecać coś, zachwalać czy zalecać. Napisanie rekomendacji to zatem nic innego jak wydanie pozytywnej opinii, polecenie kogoś lub czegoś. Tym właśnie rekomendacja różni się od recenzji, która ma na celu obiektywną ocenę danego zjawiska i nie pozbawiona jest krytycznych uwag. W rekomendacji nie ma negatywnych opinii. Jest zawsze pozytywna. Innymi słowy, możemy powiedzieć, że rekomendacja to taka mała reklama. Gdzie szukać rekomendacji? Obecnie w zasadzie każda wartościowa gazeta czy czasopismo posiadające rubryki lub dział kulturalny zawiera również rekomendacje. Sporo rekomendacji znajduje się również w internecie. Coraz częściej książki czy filmy polecają, czyli inaczej rekomendują sobie sami czytelnicy za pośrednictwem ogólnopolskich serwisów poświęconych wydarzeniom artystycznym czy kulturalnym, takie jak na przykład bardzo popularny serwis filmowy Filmweb. Jeżeli zatem chcecie przeczytać interesującą książkę lub obejrzeć interesujący film, warto, abyście sięgnęli właśnie do takiego działu z rekomendacjami. Pamiętajcie jednak, że rekomendacja nie jest recenzją. W teorii rekomendowane powinny być tylko i wyłącznie rzeczy warte polecenia, a niekiedy nie zawsze tak się dzieje. Niemniej jednak zachęcam do przeglądania rubryk z rekomendacjami i do sięgania po te wartościowe pozycje książkowe lub artystyczne.
Podczas tej lekcji poznaliście najważniejsze cechy rekomendacji oraz elementy różniące ją od recenzji. Dowiedzieliście się również, dlaczego warto czytać rekomendacje i gdzie ich najczęściej szukać. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, jak wiele zapamiętaliście z tej lekcji, zapraszam do wypełnienia krótkiego testu znajdującego się na dole strony.